Suddenly piece yourself back together now. Now, what's your vision?
Agnieszka Krukówna nie miała S Z C Z, cia w miboci? To rozstanie było dla niej dramatem. Agnieszka Krukówna nie miała S Z C Z, cia w miboci? To rozstanie było dla niej dramatem. Agnieszka Krukówna, czterdzieści sześć lat. Kiedy doskonale radziła sobie w pracy, w jej kreska życiu prywatnym nie działo się najlepiej. Po wielu miłosnych niepowodzeniach zraziła się do M kreska czyzny na debu kreska szy czas. Teraz mo kreska esi to jednak zmieni. Od najmłodszych lat była rozchwytywana. Grała w filmach dla dzieci, potem w kinowych hitach i teatrze. Nie ugbada bosi tylko w jej kreska życiu osobistym. Którego dnia Agnieszka Krukówna wstąpiła do salonu optycznego, by naprawi ulubione okulary przeciwsłoneczne. Sympatyczny optyk rado zbawzajbe się jej w basnoci z takim zaanga kreska owaniem, kreska F daba si z nim w pogadeka. Dawno nie czuła się tak dobrze w towarzystwie M kreska czyzny, dla którego nie bywa gwiazd, ale zwyczajń dziewczyn. On z kolei twierdzi potem, kreskę E? Nie wiedział, z kim ma do czynienia. Pani Agnieszka miała za sobą rozstanie z operatorem Marianem Prokopem, pięćdziesiąt lat. Nie wyszło im, bowiem M kreska czyzna nie potrafi zakotczy poprzedniego związku. Ho na ekranie i scenie graba silne bohaterki, prywatnie bywa ich przeciwieństwem. Mówiono, kreska Ewra kreska liwej aktorce w odzyskaniu kreska życiowej harmonii pomógł baby nowa mi bo, ale pani Agnieszka bywa tak zawiedziona, kreska E nie szuka ba towarzystwa M kreska czyzn.
Jednak gdy po kilku dniach wróci ba po okulary, daba si zaprosi na prawdzi Frank. Zepsute okulary spowodowały rewolucji. Radek tak wpadł mi w oko, kreska E moje dotychczasowe poglądy o S Z C Z, liwej samotności wziby w beb. Zakocha bam si. Nie przypuszcza bam, kreska E co takiego mo kreska E mi si przydarzy, opowiada ba. Dziet, lubumiabby najwa kreska niszy w jej kreska życiu. Teraz jestem S Z C Z, liwa jak nigdy i tylko to si dla mnie liczy. A pomylę, kreska E jeszcze rok temu twierdzi bam, kreska E z nikim si nie zwi mówi ba. Ceni ba to, kreska E jej ukochany nie jest artyst. Aktor potrafi, wietnie gra tak kreska E w kreska życiu. Nie wierzy babym takiemu za grosz? A Radek jest naturalny, naprawdę mu ufam, przekonywa ba. Pochodca ze Elskich Dobieszowic aktorka postanowi ba wzi lub w pabacowej kaplicy w Zwierklatcu. Sama zaprojektowa ba sukni lubn, w doniczkach wychodowa ba gardenie na Wizang. W Sylwestra dwa tysiące trzeciego roku pobrali si. Panem Body przyjmę nazwisko kreska one. Wesele na sto trzydzieści osób trwa bo do rana. Potem pactwo Embodzi udali się w podróż kreska polubna kreska na Mauritius. Pani Agnieszka lubi ba opowiada, jak bardzo jest S Z C Z, liwa. Znów zacz bagra i bywa. Wyciszy bam si, uspokoi bam, nabra bam optymizmu. Kiedy batwo wpada bam w dopki.
Przy Radku zbe nastroje jako mnie omijaj, zwierza Basi. Jednak kreska życie z artystk dla optyka okaza Bosi nie lada wyzwaniem. Jestem okropny kreska on. Rzadko gotuj, szybko wpadam w zbo. Ale bardzo kocham Radka, wice mam nadzieję, kreska e mi to wszystko wybaczy, mówi ba aktorka. I wybacza. Jednak w rok po, lubię, gdy wróci bawu, rodku nocy po spektaklu do domu, stwierdzi ba, kreskę e? Si wyprowadzi p. Pan Rados baw wcześniej wielokrotnie zgłaszał pretensje, kreska e kreska ona, zamiast z nim, wci przebywa w teatrze. Nie podoba mu się jej rozkład dnia. Ona wstawa ba o, wicie, sama pi ba kaw. On budzi psi, gdyby baju kreska za drzwiami. Rano biegba na próby, wieczorem na spektakl. Nie widział w tym wszystkim miejsca dla siebie. Narzeka p, kreska e wiecznie wraca do mieszkania, w którym jej nie ma. A nawet kiedy by ba, to i tak nie miała dla niego czasu. Siedziała obok, ale mylami bywa gdzie indziej, skupiona na pracy. Patrzce na opru kreskanione pupki i szuflady, aktorka wiedziała ba, kreska e to ju kreska koniec jej map kreska ectwa. Nawet nie zadzwoni ba do M kreska A, aby cokolwiek wyjaśniała. Popada ba ze skrajności w skrajno.
To cieszy Basi, kreska E z jej kreska życia zniknął M kreska czyzna, który ją zawiódł, to znów rozpacza ba, kreska E kto, komu ufa ba, okaza psi inny ni kreska mylaba. Miaba do niego kreska al, kreska E nie walczy po ni, kreska E tak po prostu zrezygnowa pi odszedł. Rozkreska Lona zostawi baza sob stolic i mieszkanie, w którym ju kreska nikt nie czeka. C Z, ciej bywa ba w Poznaniu, gdzie gra ba w jednym z teatrów, a jeszcze C Z, ciej w Wiedniu. Tym razem na debu go zamknę basinami bo nieczysto spotyka Basi ze znajomymi, których z kreska dym rokiem miała zreszt coraz mniej. Ten styl kreska życia, spóźnianie się na próby do teatru, a nawet rezygnacja z roli niemal w przededniu premiery, spowodowałaby problemy zawodowe i plotki, kreska E nie pokona ba do końca dawnych S baboci. Gdzieś i podzia bata pikna kobieta, od której nie mokreska naby bo oderwa oczu. Czy ju kreska nigdy nie wróci? Pytano. Dzisiaj jej partnerem jest równie kreska C Z Bowik spoza artystycznej bran kreska Y, Ukrainiec mieszkający w Polsce. Torka twierdzi, kreska E dopiero teraz uczy się pokory w zwisku. I wiele wskazuje na to, kreska E nie tylko tam. Popełniłam wiele bebedów, przyznaje pani Agnieszka. I z wdzięczności przyjmuje propozycję pracy, cho nie ma ich ju kreska tyle, co kiedy.